Witajcie moi drodzy kochani, tutaj Marta z roślinowo kropka p l. Yy, mamy drugi etap, yy, czyli kolejny filmik o tym, jak realizować rabatę z gotowych projektów ogrodów ze sklepu roślinowo kropka p l. Tutaj mam przykład, rabata oczywiście prowansalska. Na pierwszym filmiku pokazywałam, jak wypakowywać rośliny i co dalej z nimi zrobić i to już wiecie. Teraz przyszedł etap drugi, czyli wybór miejsca i temat, który też przyszedł do mnie w trakcie przygotowywania tego miejsca za mną, które tam gdzieś widać z tyłu na tym filmiku, czyli tło dla rabaty. Bo jak się okazuje, część osób na pewno ma na działce takie tło, może być to po prostu ładne ogrodzenie, a jeżeli nie ogrodzenie, to to, to szpaler roślin. To mogą być na przykład krzewy kolumnowe albo niekolumnowe, połączone z drzewami, trawy wysokie, gęsto posadzone, tak żeby tworzyły taką jedną ścianę zieleni. No jest bardzo dużo opcji na to. Tak naprawdę ten temat postanowiłam poruszyć, gdyż w trakcie przygotowywania tego miejsca ja też musiałam sobie stworzyć takie tło. To tło jest widoczne za mną, czyli bardzo niskie takie ogrodzonko naturalne, naturalistyczne, zrobione po prostu z suchego drewna, z tak zwanego chrustu, jak to teraz w mediach możecie usłyszeć, że można zbierać. Mam do niego dostęp, więc przygotowałam sobie ogrodzenie naturalne. Lubię te klimaty, te ogrody naturalistyczne i jednocześnie chciałam, chciałabym Wam powiedzieć i pokazać, że te gotowe projekty rabatek są dość uniwersalne, czyli nie tylko będą pasować na, przy domach z eleganckim tarasem, z ładnym ogrodzeniem, z jakąś scenerią ogrodową, która już istnieje, ale na tym filmiku zaczynamy od zera, czyli tak naprawdę ja mam z tyłu za sobą pole, łąkę, które, która kiedyś będzie ogrodem użytkowym, bo tam będą posadzone warzywa i krzewy owocowe, ogólnie drzewka, winogrona i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałabym, żeby ten ogród był reprezentowany przez właśnie rośliny ozdobne, które pokażą to miejsce jako bardzo ozdobne, więc ten jakby tutaj wjazd na posesję będzie wyeksponowany. Chciałam Wam pokazać też kształt tej rabatki, bo jakby, jak wiecie, rabata prowansalska ma swoje wymiary i te deseczki ułożyłam po to, żeby pokazać wymiar. Tutaj będzie, będzie przy kolejnym filmiku, będę chcia-, starała się pokazać Wam, jak, jak czytam ten projekt, jak, jak te sadzonki układam. Natomiast temat y, ogrodzenia jest na tyle in, y, dla mnie ważny i dla Was też powinien być, y, bo przecież te rośliny muszą tak y, zostać wyeksponowane, żeby je było widać. A że nie mam tutaj w tym momencie na tej działeczce nic więcej, nawet żadnego ogrodzenia, na którym mogę się oprzeć, pokazując Wam realizację tej rabatki, postanowiłam, że wymyślę dla siebie coś bardzo, bardzo naturalnego, czyli totalna odskocznia od wizualizacji, które są na stronie pokazane, aby, abyście byli świadomi, że te rabaty będą pasowały praktycznie do każdej scenerii. Ważne tylko, jak je wyeksponujecie.
Można oczywiście posadzić rabatkę na środku trawnika, jeżeli ma się gdzieś tam z tyłu scenerię po prostu samej zieleni, gęsto porastających krzewów i drzew, bo to już tworzy nam tło. Natomiast jeżeli mamy siatkę, ogrodzenie ze zwykłej siatki, no to trzeba będzie tutaj coś wymyśleć, bo jednak sama siatka nic nam no, nie wyeksponuje. Może by tam za siatką może być widoczna ulica, ewentualnie ogródek sąsiada. No to są rzeczy, które jednak y, zakrywamy i tutaj możemy wspomóc się pnączami, trawami, krzewami. No, jest, różn-, są, jest zróżnicowanie, albo po prostu nałożyć y, taką nakładkę na to ogrodzenie w, w wersji takiej naturalnej, jak na przykład y, ogrodzenie wierzbowe, czy ewentualnie takie gotowe moduły drewniane, które też już nam jakby przykryją ten widok z tyłu, a dzięki temu wyeksponują rabatę. Myślę, że to jakby jest dość krótki filmik wskazujący na to, abyście pamiętali, że żeby o tej rzeczy pomyśleć, jakim, jakie miejsce wybierzecie pod tą rabatkę. No, to się Wam odwdzięczy. No, drugą sprawą, jak ją realizujemy, to już powiem na następnym filmiku. Tutaj już krok po kroku będę pokazywała, jak działamy, co robimy dalej. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejny filmik.